Cześć kochani, zapraszam Was na nową serię na kanale i jest to pierwszy film z tej serii e, ulubieńcy z konkretnych drogerii, dlatego mam do Was gorącą prośbę, abyście ten film obejrzeli dokładnie od samego początku do samego końca i napisali w komentarzu, co Wam się podobało, czego Wam brakowało, co chcielibyście zobaczyć w kolejnych filmach, a my najlepsze propozycje, które wykorzystamy w tych kolejnych filmach, nagrodzimy. Jak widzicie, jesteśmy w trochę innych okolicznościach, myślę, że bardzo pięknych. Jesteśmy u moich rodziców i wykorzystujemy ich drewniany pokój do dzisiejszego nagrania. Za mną piękna, kwitnąca czereśnia, więc mam nadzieję, że miło spędzicie ze mną czas w tych okolicznościach. Zapraszam Was do oglądania. I zaczynamy od peelingu do skóry głowy. Na samym początku dodam, że ja raczej wolę enzymatyczne peelingi, z tego względu, że nie cierpię wypłukiwać takich drobinek, które są w peelingach mechanicznych, z włosów. Nie cierpię e, testować takich peelingów. Zazwyczaj to się kończy tym, że po chwili już żałuję, że w ogóle robię ten peeling. I słuchajcie, tutaj nastąpił przełom, ponieważ w Kontigo jest dostępny peeling. Peeling odświeżenie i oczyszczenie marki Universe, który, słuchajcie, ma puder z łupiny orzecha włoskiego. I jest to peeling mechaniczny, ale te drobinki są tak delikatne, że bez problemu wypłukujecie je z włosów. Wspaniale oczyszcza skórę głowy, nie podrażnia, przynajmniej mojej. Ma mentol, więc świetnie odświeża i jednocześnie tak chłodzi. Idealny produkt na lato, kiedy będą już upały, kiedy będziemy szukać, wręcz pragnąć tego orzeźwienia. Taki peeling też sprawia, że lepiej działa Wasza pielęgnacja, ładnie oczyszcza skórę głowy. Warto pamiętać nie tylko o peelingu twarzy, ciała, ale również o peelingu skóry głowy. No i słuchajcie, wiele osób mnie często pyta, co ja robię, jak mam wymodelowa- wymodelowane włosy, że one są tak fajnie odbite u nasady. To też jest kwestia tego, że regularnie sięgam po peelingi do skóry głowy i te włosy są właśnie ładnie odbite, fajnie mi się je modeluje i są też przez dłuższy czas świeże. Dzięki peelingom też regulujemy wydzielanie sebum, więc jeżeli macie przetłuszczającą się skórę głowy i nie stosujecie peelingów do skóry głowy, to koniecznie zacznijcie. Ja Wam polecam gorąco ten, jeśli jeszcze nie testowaliście, to uważam, że warto zacząć właśnie od tego. Pewnie sporo z Was, tak jak ja, ma teraz problem z przesuszonymi rękami, przesuszoną skórą na dłoniach. I słuchajcie, to jest jedna z rzeczy, której najbardziej nie znoszę, czyli jak mam tak suche ręce, że one mi haczą o ubrania, wiecie, te skórki są tak suche, że się wszędzie zaczepiają, po prostu ciarki mnie przechodzą na samą myśl o tym. I generalnie szukałam długo peelingu, który by zlikwidował ten efekt Natomiast czego nie używałam, to za chwilę było to samo. Miałam wrażenie, że robię ten peeling, przez pięć minut skóra jest gładka i za chwilę jest to samo. Ale znalazłam sposób, który sprawia, że nawet w najgorszych okolicznościach moje dłonie są do uratowania. Muszę przyznać, że jest to też moja wina, bo jak sprzątam, to zazwyczaj nie zakładam rękawiczek i wszystkie te detergenty niekorzystnie wpływają na moją skórę, bardzo ją przesuszają, więc powinnam się poprawić w tej kwestii, na pewno nie byłoby takich problemów, a dezynfekcja dłoni to druga sprawa. Ale dobrze, przechodzę do sedna, bo mm, znalazłam peeling, który fantastycznie działa, który jest niedrogi i pachnie tak pięknie, obłędnie, że aż macie ochotę go używać. Jest to peeling malinowy marki BioLove, który jak tylko wącham, to od razu cieknie mi ślina na, na sam ten zapach, na samą myśl, bo no, no pachnie obłędnie. Wszystkie, wszyscy fani maliny, wszystkie fanki maliny, owocowych zapachów będą nim zachwycone. Jest to taki peeling cukrowy, olejowy, który ja proponuję Wam zrobić wieczorem przed pójściem spać. Jak już jesteście czyści, umyci, wypachnieni i jedyne co Wam pozostało to wejść do łóżka i iść spać, to słuchajcie, przed samym tym zróbcie sobie ten peeling dłoni i zobaczycie, on zostawia taką dość tłustą warstwę, ale nie nieprzyjemną, nie lepiącą, tylko czujecie, że jakby są niewidoczne rękawiczki na tych dłoniach, że one są chronione, że one są odżywione, zabezpieczone. I rano dłonie są naprawdę jak nowe. Wszystkie te suche skórki są y, wygładzone, y, dłonie są takie rozjaśnione, o, o wiele ładniejszy jest ich koloryt. E, Także gorąco Wam polecam ten peeling, naprawdę warto spróbować. Myślę, że jest to też fajna opcja, taka uniwersalna na prezent, bo są przeróżne zapachy. Ja akurat uwielbiam malinę, ale jak chcecie komuś sprawić taki fajny, niedrogi prezent, przyjemny, z którego się ucieszy, to myślę, że taki peeling to jest bardzo fajny pomysł. Co znajdziemy tutaj w składzie? Co tak fajnie działa? Jest masło shea, jest olej kokosowy, jest olej ze słodkich migdałów, mamy olej z nasion dzikiej róży i między innymi jeszcze witaminę E, więc oprócz tego, że działamy właśnie odżywczo, nawilżająco, wygładzająco przez drobinki cukru, to jeszcze witamina E jest witaminą młodości, więc słuchajcie, naprawdę każdemu z nas taki peeling, że tak powiem, zrobi dobrze. Czas na bardzo fajny tonik. W końcu znalazłam alternatywę dla toniku, który bardzo lubię, toniku od Bielendy, aloes i kurkuma. Ten tonik łagodzący, który na pewno wiele z Was świetnie zna, lubi, kocha, używa. Natomiast czasami tak jest, że mamy ochotę użyć coś innego, mieć takiego drugiego pewniaka, po którego wiecie, że zawsze możecie sięgnąć, złagodzi Waszą skórę, nada się pod każdą pielęgnację i tak dalej, i tak dalej.
I słuchajcie, kiedyś jak robiłam live'a dla Kontigo, to wiele osób właśnie po tym live'ie kupiło ten tonik, bo jest to bajerancki tonik, który ma takie kuleczki czerwone w środku, które sprawiają, że od razu, zobaczcie, od razu chcecie po prostu użyć tego toniku, macie ochotę, no bo on tak fajnie wygląda. Jest to tonik marki Sentido. Ku mojemu zdziwieniu jest to polska marka. I słuchajcie, to jest tonik, który świetnie łagodzi, nawilża skórę, chroni również przed wolnymi rodnikami. O nazwie takiej chwytliwej, tonik Smocza Krew. Skąd smocza krew? Ponieważ tutaj chodzi o ekstrakt z żywicy, który ma ciemno-czerwony kolor, no i stąd ta smocza krew. On swoją drogą ma fantastyczne działanie, bo silnie regeneruje skórę, chroni przed starzeniem, przed wolnymi rodnikami. Jest to tonik, który działa właśnie i nawilżająco, i łagodząco. W tych czerwonych kapsułeczkach mamy zamknięty kwas hialuronowy. Jeśli szukacie fajnego toniku, albo właśnie toniku na prezent, może już Dzień Mamy się zbliża, chcecie mamie jakiś fajny prezent niedrogi sprawić, no to sięgnijcie po ten tonik, bo jestem przekonana, że każda skóra, która oczekuje nawilżenia, złagodzenia, będzie nim zachwycona. Bardzo się cieszę, że pod ostatnim filmem tak się otworzyliście wszyscy, jeśli chodzi o temat grzeszków pielęgnacyjnych, kosmetycznych. Jakoś tak od razu człowiekowi lżej na sercu, że nie tylko on te grzeszki popełnia, ale że każdemu się zdarza. I tutaj czas na mój grzeszek, który niestety czasami się zdarza, jeśli bardzo, bardzo nie mam siły wieczorem, jestem bardzo zmęczona, to już ym, nie robię tego szczotkowania, rzadko się zdarza, ale bywają takie sytuacje. I wtedy, żeby nie czuć wyrzutów sumienia, żeby wiedzieć, że coś jednak zrobiłam dla tego ciała, jednak je trochę chociaż wymasowałam, wygładziłam, sięgam po rękawicę. Jedną mam pod prysznicem, a to jest już druga moja rękawica w zapasie, która jest taką rękawicą peelingującą. I nią, tylko że na mokro i właśnie pod prysznicem wykonuję taki masaż, taki drenaż limfatyczny, dokładnie od kostek, od dołu do góry, posuwistymi takimi prostymi ruchami. I zauważam, że po tej rękawicy też skóra jest super gładka, ładniejszy ma koloryt, od razu lepiej wchłania się pielęgnacja. I słuchajcie, nie mam tych wyrzutów sumienia, że się nie wyszczotkowałam, że totalnie nic dla siebie nie zrobiłam, bo robię to szyb-, szybciutko, jak wskakuję pod prysznic, myję się i rękawica i już od razu lepiej. I jeszcze dodam, bo teraz zaczyna się sezon samoopalaczy, znowu wszystkie będziemy się smarować pewnie. Jeśli chcecie sobie nałożyć równomiernie samoopalacz i zależy Wam na tym, żeby ta opalenizna wyglądała ładnie, to koniecznie wykonujcie wcześniej peeling i absolutnie nie sięgajcie po peelingi tłuste, ale po peelingi takie, które nie pozostawiają tej tłustej warstwy. W ogóle najlepiej zrobić je dzień przed, ale jeśli chcecie zrobić je na szybko, przed samą aplikacją, no to taka rękawica sprawdza się świetnie.
Polecam, używajcie, testujcie. Jak przetestujecie, to dajcie znać, co myślicie. Ja jestem zachwycona i myślę, że to też jest fajna opcja prezentowa dla kogoś, kto może w ogóle nie używa peelingu do ciała. Trzeba zacząć. I teraz czas na olej, który mam wrażenie, że w ostatnim czasie jest bardzo modnym olejem, ale mimo wszystko nieprzereklamowanym, bo działającym olejem, który świetnie sprawdzi się zarówno w przypadku pielęgnacji cery tłustej, trądzikowej, nawet przy atopowym zapaleniu skóry, bo świetnie nawilża, świetnie odżywia, odbudowuje barierę ochronną. I słuchajcie, to jest olej, który warto dodać sobie na przykład do kremu, nałożyć wieczorem na pielęgnację, na serum, domknąć tą Waszą pielęgnację, albo zastosować do ciała, bo świetnie uelastycznia, bo też pięknie rozjaśnia koloryt skóry, sprawia, że ona wygląda pięknie i zdrowo. I mowa o oleju konopnym. Ja mam tutaj olej konopny marki Hempure, to jest pięćdziesiąt mililitrów, więc naprawdę spora pojemność. Ja go właśnie lubię dodawać do mojej pielęgnacji, dodawać do balsamu do ciała, dodawać do kremu. Świetnie się wchłania, nie pozostawia tłustej powłoki. Jeżeli szukacie fajnego, ciekawego oleju dla Waszej skóry, to duża szansa, że sprawdzi się właśnie ten. I zapomniałam jeszcze dodać, że świetnie łagodzi podrażnienia, więc jest to dosłownie olej dla każdego. I czas na naturalny kosmetyk do ciała, który przepięknie pachnie i kiedyś widziałam go u Maxineczki i właśnie ona chyba na story pokazywała, jak go rozsmarowuje na nodze i wtedy sobie pomyślałam, hmm, to musi być fajne. Mowa o marce biolove i o musie do ciała, który to jest, to jest kolejny kosmetyk, który jak wącham, czy o nim myślę, to od razu ślinianki zaczynają pracować. Ja uwielbiam zapach borówki, natomiast są inne zapachy, więc każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. To jest idealny mus do ciała dla skóry suchej, dojrzałej, bo on też ma w składzie witaminę E i będzie działać delikatnie odmładzająco. Przepięknie nawilża i odżywia skórę. Sprawdzi się także u osób, które na przykład chorują na Hashimoto, czy mają różne schorzenia tarczycy, które powodują to, że skóra jest bardzo szorstka, bardzo sucha, wręcz taka swędząca i potrzebujecie czegoś, co to wszystko złagodzi. Ten mus jest bardzo wydajny. Zobaczcie, ja go już używam dosyć długo, a tutaj jeszcze jest ho, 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 mnóstwo produktu. Nabieracie naprawdę odrobineczkę, rozgrzewacie w dłoniach i on zamienia się w olejek, więc fantastycznie się wchłania, świetnie się rozprowadza i tak jak wspomniałam, jest bardzo wydajny. W składzie oprócz witaminy E znajdziecie na przykład olej ze słodkich migdałów, olej z dzikiej róży, masło shea. Znajdźcie swój wymarzony zapach i testujcie i dajcie znać, co myślicie, bo ja jestem przekonana, że w tym produkcie się zakochacie.
Teraz czas na pewne naturalne, niedrogie, ale fantastyczne serum do twarzy. E, I uważam, że to jest serum dla każdego, bo sprawdzi się przy każdej skórze, sprawdzi się nawet w przypadku trądziku różowatego, więc jeśli na przykład szukacie dawki nawilżenia, szukacie serum, które jest lekkie, przyjemne, albo macie na przykład skórę przetłuszczającą i macie takie wrażenie, że cokolwiek byście nie nałożyli, to się świecicie, to ta skóra jest obciążona i chcielibyście niby zacząć coś używać, ale się tego boicie, to ja Wam polecam zacząć pielęgnację od właśnie tego serum, serum marki Make Me Bio, Garden Roses, serum nawilżające, bardzo lekkie, o takiej wodno-żelowej konsystencji, e, które fantastycznie się wchłania, jest idealnym serum na dzień, na noc, serum świetnym pod makijaż, pod filtry, bo słuchajcie, natychmiastowo koi, natychmiastowo nawilża i nie zostawia żadnej tłustej, lepkiej warstwy, a wręcz ta skóra jest przyjemnie nawilżona, przyjemnie ukojona. I tutaj w składzie znajdziemy przede wszystkim hydrolat z róży damasceńskiej, e, który właśnie świetnie się sprawdza dla każdej skóry, również dla skóry, która ma problem z trądzikiem różowatym. Em, działa też świetnie wspomagająco, jeśli chodzi o gojenie. E, nawilża, łagodzi, to jest jeden z moich ulubionych hydrolatów. Drugi to będzie też hydrolat waniliowy, o którym, e, ostatnio zapomniałam w mojej pielęgnacji, ale muszę do niego wrócić. Natomiast jeśli szukacie fajnego, ciekawego hydrolatu, to gorąco polecam też, e, ten z róży damasceńskiej. E, mamy tutaj olej jojoba, jest to emolient, który zapobiega utracie wody ze skóry, olej ze słodkich migdałów, który świetnie wygładza, nawilża, ujędrnia, e, i między innymi jeszcze olej z makadamia, który delikatnie wygładza drobne linie i zmarszczki. Więc słuchajcie, nikomu nie zaszkodzi, wręcz przeciwnie, warto sięgnąć, e, po ten olej, warto sięgnąć w ogóle po to serum, e, jeżeli szukacie fajnego serum niedrogiego, które fajnie działa, jest przyjemne, e, ładnie nawilża skórę, to koniecznie sięgnijcie po Make Me Bio i serum Garden Roses. Kochani, szczęśliwa siódemka za nami. Jestem ciekawa, jakie padną tutaj pomysły, propozycje. Dajcie znać koniecznie, jaką drogerię jako kolejną chcielibyście zobaczyć na kanale. Myślę, że jeśli ta seria Wam się spodoba, e, to będziemy te filmy wypuszczać przynajmniej raz w tygodniu. Pamiętajcie, że też do tych drogerii, które już były, możemy wracać. Możemy szukać nowych produktów, nowych ulubieńców. Jeżeli którą się wyjątkowo lubicie, to może pojawiać się częściej. Czekam na Wasze opinie. Zostawcie kciuki w górę na zachętę, jeśli ten film Wam się podobał i widzimy się już w kolejnym. Buziaki, pa!
Oh, baby, come on. Mm-hmm. Got your love.